Sobór Trydencki poucza nas, że sakrament pokuty jest konieczny dla człowieka, który po Chrzcie Świętym popełnił grzech śmiertelny. Jeżeli popełniliśmy chociażby jakiś grzech śmiertelny, który może być nawet myślą, ale jeżeli rzeczywiście jest to materia ciężka, świadomie i dobrowolnie przekroczyliśmy Boże przykazania albo kościelne, to w tym momencie normalnym sposobem odzyskania łaski uświęcającej, koniecznym wręcz dla nas jest sakrament pokuty. Jest to zbawcza deska po rozbiciu się okrętu, której się możemy chwycić i rzeczywiście tutaj i uzyskać to odpuszczenie grzechów. Z tego też tytułu, jeżeli chodzi o osoby, które popełniły grzech śmiertelny, jest wręcz koniecznością, powinno nam to jakby stać się rzeczywiście taką naszym zwyczajem, wejść jakby to, jak to się mówi, w krew, w nasz genotyp, że jeśli się zdarzy nam nieszczęście popełnienie grzechu śmiertelnego, to są dwie rzeczy, które są konieczne. Pierwsze, natychmiast wzbudzić sobie żal, starać się wzbudzić żal doskonały ze względu na miłość Pana Boga i postanowienie poprawy i najszybciej, jak to jest możliwe, iść do spowiedzi. Zdarza się tak, że ludzie potrafią popełnić grzech śmiertelny i sobie żyć z tym, nie wiem, tydzień, dwa, 10, powiedzmy tygodni, lata całe, jakby nic sobie z tym nie robiąc. Więc to jest bardzo nieodpowiedzialne i bardzo niebezpieczne dla nas samych. Szkodzimy sobie samym, bo przecież nić naszego życia może być przerwana w każdym momencie i to nie jest żadna tajemnica. Nawet jeżeli mamy dobre zdrowie, jesteśmy w młodym wieku, to różne czynniki zewnętrzne mogą bardzo szybko przerwać to nasze życie i dlatego też roztropność nakazuje, że popełniłem grzech śmiertelny, jak najszybciej idę do spowiedzi. I mówię tutaj o grzechu śmiertelnym, nie o grzechach powszednich, ponieważ tutaj jest to zupełnie inna kategoria grzechów i gdybyśmy tą zasadę zastosowali do grzechów powszednich, no to prawdopodobnie byśmy musieli codziennie chodzić do spowiedzi, no bo codziennie gdzieś te grzechy powszednie nam się przydarzają. Miejmy nadzieję, że jest ich coraz mniej, ale na pewno są, więc tutaj nie ma takiej konieczności. Wręcz no, nie byłoby to zupełnie stosowne, gdyby codziennie, powiedzmy, chodzić do spowiedzi z racji popełnienia grzechu powszedniego. Ale jeżeli był popełniony grzech śmiertelny, to należy jak najszybciej. I gdyby się nawet zdarzyło komuś, że ktoś był wczoraj u spowiedzi, dzisiaj popełnił grzech śmiertelny, niech nie odkłada na długo spowiedzi, tylko jak najszybciej idzie, nawet jeżeli to będzie musiał na spowiedzi powiedzieć, że wczoraj byłem u spowiedzi, trudno, ale nie wolno tutaj trwać na pewno w grzechu. Po to jest nam dany ten sakrament, ażebyśmy jak najszybciej powstawali z naszych grzechów i podejmowali dalej walkę o nasze zbawienie. Tu na pewno takim czynnikiem niesprzyjającym dla nas jest wstyd. Jak grzeszymy, to diabeł nam wstyd zabiera i wtedy jakoś nie mamy oporów, żeby popełniać najbardziej głupie rzeczy, najbardziej jakieś to powiedzmy wstydliwe grzechy, ale kiedy przychodzi nam te grzechy wyznać w spowiedzi, to wtedy diabeł nam ten wstyd zwraca i zaczynamy myśleć tutaj, powiedzmy, jak to zostanie odebrane, jak to będzie przyjęte, co ksiądz sobie o mnie pomyśli i cały ciąg takich niebezpiecznych obaw, które czasami prowadzą do spowiedzi świętokradzkich. Więc no, samo w sobie no, jakby doprowadzenie siebie do spowiedzi świętokradzkiej, no to jest głupota totalna. Już lepiej w tym wypadku nie iść wcale do spowiedzi, niż odprawić spowiedź świętokradzką. Jeżeli ktoś po prostu przystępuje do spowiedzi, nie wiem po co, żeby inni widzieli, że był u spowiedzi i nie wyznaje grzechów wszystkich, bo się na przykład ich wstydzi, no to jest to bardzo poważny grzech, bo to jest świętokradztwo, jest to użycie instrumentalne spowiedzi po to, żeby, nie wiem, zbudować swój wizerunek. Tak nie powinniśmy nigdy postępować. <clears throat> Więc jeżeli idziemy do spowiedzi, cóż to można powiedzieć? Na pewno jest ten czynnik z ustanowienia Bożego, że mamy powiedzieć nasze grzechy kapłanowi. I jest to obowiązek wyznania wszystkich grzechów śmiertelnych. Jakby tutaj nie ma takiej opcji, że ja sobie powiem, no tych grzechów nie wyznam, powiem tylko część tych grzechów, a pozostałe nie będę wyznawał. Trzeba przedstawić cały stan swojej duszy. Jeżeli chodzi o grzechy śmiertelne, jeżeli chodzi o grzechy powszednie, jest to zalecane, ale nie ma takiego bezpośredniego przymusu. Więc Cóż, po pierwsze, myśleć o tym, że idę do samego Pana Boga. Że kapłan jest trochę tak jak słuchawka w telefonie. Nie rozmawiam z słuchawką, tylko mówię do słuchawki, ażeby ktoś, kto jest po drugiej stronie, mógł to usłyszeć. Oczywiście Pan Bóg zna nasze serce, zna nasze myśli, ale skoro dał władzę odpuszczania i zatrzymywania grzechów apostołom, którzy nie znają naszego serca i naszych myśli, i tak samo ich następcy, to znaczy, że należy jednak przez właśnie ten kanał, przez to narzędzie te grzechy wyznać samemu Panu Bogu i mieć tą świadomość, że kapłan jest tylko i wyłącznie reprezentantem Pana Boga w konfesjonale, ani nie jest kimś, kto jest sam w sobie jakąś stroną w tym wyznaniu. Nie przychodzimy, żeby przeprosić księdza do konfesjonału, nie przychodzimy, żeby jakoś tam, nie wiem, tutaj tego księdza udobruchać, przebłagać, tylko przychodzimy do Pana Boga. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, kapłan jest z ludu wzięty, dla ludu przeznaczony i kapłani, jak każdy inny człowiek, też mają swoje własne grzechy. I o tym też nie należy zapominać. Kapłan, który siedzi w konfesjonale, ma świadomość swojej słabości. Dlatego też ta ludzka słabość, te grzechy, które gdzieś tam w życiu każdy z kapłanów również popełnił, trzymają go jakby tutaj w tej sytuacji, że się nie będzie wynosił i surowo potępiał, widząc grzesznika, tylko będzie kierował się współczuciem, ażeby temu grzesznikowi pomóc powstać i poprawić się ze swoich grzechów. Następnie myślę, że to jest też powszechne doświadczenie kapłanów, spowiedników, że jeżeli ktoś szczerze, z żalem, skruchą spowiada się z nawet największych grzechów, to oczywiście, że grzechy przerażają. Własne grzechy przerażają, grzechy bliźnich przerażają, jasne, ale jeżeli się widzi skruchę, żal, postanowienie poprawy i tą odwagę do tego, żeby się przyznać do grzechów, no to w tym wypadku dlaczego kapłan miałby, nie wiem, tutaj jakoś źle myśleć o człowieku, tylko nie myśli o tym, co było, tylko co jest. To jest ten, który skruszony przychodzi, żeby się z Panem Bogiem pojednać i taka sytuacja raczej wzbudza pewnego rodzaju szacunek wobec odwagi, pokory i tego żalu, który ten człowiek ma i chęci zmiany życia. Więc też o tym pamiętajmy, że kapłan jest tym narzędziem, które które raczej również tak czysto po ludzku. Nie jest to, myślę, że nie jest to takie proste, żeby potępiać. Gorzej, jak ktoś przychodzi i się usprawiedliwia, wszystkich innych obarcza i sam jakby robi z siebie niewiniątko, no to w tym momencie rzeczywiście, no po coś przyszedł, tak? W konfesjonale trzeba się oskarżyć z własnych grzechów, ale jeżeli tego nie robimy, tylko gdzieś tam po prostu zajmujemy się sprawami, jakby próbujemy siebie wybielić, no to tutaj nie ma postawy ani skruchy, ani żalu. To jest takie przerzucanie odpowiedzialności na kogoś innego. To jest inna sytuacja. I teraz chciałbym powiedzieć trochę o tym, o tej sytuacji z grzechem, inaczej ze spowiedzią świętokradzką, bo tutaj tak jakby doświadczenie duszpasterskie pokazuje, że są spore luki u wielu osób, co wobec tego należy zrobić, jeżeli zdarzyło mi się odprawić kiedyś spowiedź świętokradzką. Ponieważ no, ludzie myślą tak, no byłem u spowiedzi, wyznałem wszystkie grzechy poza jednym, który świadomie zataiłem i teraz no, te wszystkie inne zostały mi odpuszczone, ten jeden nie, ale no i co? I później dzieje się coś takiego, że ci ludzie zaczynają jakby dalej funkcjonować niby normalnie. Chodzą do spowiedzi, przyjmują komunię i wszystko dzieje się w sposób świętokradzki. Ponieważ jeżeli zataiłem świadomie i dobrowolnie, zataiłem, podkreślam, nie zapomniałem, tylko zataiłem, pamiętałem w momencie wyznawania grzechów jakiś grzech, wstydziłem się tego, nie chciałem księdzu tego powiedzieć i nie powiedziałem tego, to cała spowiedź jest nieważna. To nie jest tak, że tylko jeden grzech mi nie został odpuszczony. Cała spowiedź jest nieważna, plus dostajemy taki właśnie negatywny bonus, mamy jeszcze dodatkowy grzech świętokradztwa. Że odprawiliśmy tą spowiedź w sposób świętokradzki. Dodatkowa obraza Pana Boga. Więc jeżeli ktoś idzie do następnej spowiedzi i traktuje tą poprzednią spowiedź świętokradzką jakby wszystko w porządku, nie przyznaje się do tego, tylko od tej świętokradzkiej spowiedzi wyznaje swoje grzechy, to ta kolejna spowiedź jest również nieważna, również świętokradzka. Nie dostaje odpuszczenia grzechów i ma jeszcze dodatkowy grzech świętokradztwa. I zdarza się tak, że ludzie potrafią latami trwać w takiej sytuacji, czyli przez lata wstydzą się przyznać do tego, że odbyli kiedyś tam spowiedź świętokradzką Przystępują dalej do sakramentów jakby nigdy nic i tylko i wyłącznie obciążają swoje sumienie, nie dostając z tego żadnych łask, tylko obciążają swoje sumienie przez świętokradzkie spowiedzi, świętokradzkie komunie i być może przyjęte też inne sakramenty w sposób świętokradzki, bierzmowanie, małżeństwo. No, trudno sobie wyobrazić, ale być może kapłaństwo też, taka sytuacja też gdzieś mogłaby się, można sobie przedstawić. Więc co wobec tego należy zrobić? No wobec tego należy tutaj dokonać spowiedzi generalnej od ostatniej spowiedzi dobrej, ważnej. Czyli jeżeli ktoś, nie wiem, przed Bożym Narodzeniem, dajmy na to w 95 roku odprawił dobrą spowiedź, ale już na Trzech Króli nie przyznał się, że tam na przykład, nie wiem, na Sylwestra gdzieś tam poważnie nagrzeszył, to musi od tej spowiedzi z Bożego Narodzenia aż do dzisiaj zrobić spowiedź generalną. Najpierw powiedzieć, że wtedy i wtedy zataiłem taki i taki grzech i wyznaję teraz wszystkie moje grzechy śmiertelne od tamtego czasu. Nie wystarczy tylko opowiedzieć na spowiedzi, proszę księdza, ja powiedzmy 10 lat temu zataiłem taki, taki grzech, a potem się już wyspowiadać tylko z ostatniego okresu. Nie, w tym wypadku jest konieczna spowiedź generalna. Nie ma, tutaj już jakby nie ma innej opcji, tylko pozostaje ta jedna, jedyna opcja, która jest podana przez dyscyplinę Kościoła. Trzeba odprawić wtedy spowiedź generalną. Stąd to jest taka właśnie zawsze zachęta do tego, żeby bardzo podchodzić do spowiedzi w bardzo odpowiedzialny sposób. Znaczy nie chodzi tutaj o jakąś taką nerwowość. Nie chodzi o to teraz, żeby gdzieś tam na siłę doszukiwać się, czy ja czasem czegoś nie zataiłem. Tylko kiedy człowiek zataja jakiś grzech świadomie i dobrowolnie, grzech śmiertelny, to on ma tego jasną świadomość, bardzo wyraźnie. To nie jest coś, że być może zataiłem. Nie, po prostu wiem, muszę to wyznać, ale tego nie wyznaję, bo się wstydzę na przykład. To wtedy mamy tutaj tą zupełną jasność, więc też nie chciałbym przez tą katechezę wzbudzić jakieś takie skrupuły, że teraz ludzie zaczną grzebać, a może, proszę księdza, i na wszelki wypadek ja bym chciał odprawić spowiedź generalną. Tutaj jak nawiasem mówiąc, nie jest niczym dobrym takie mnożenie spowiedzi generalnych. Są sytuacje, kiedy ona jest konieczna, natomiast w tym momencie jak się pojawiła jakaś taka moda na spowiedź generalną, To w niektórych, tak mówię, w niektórych sytuacjach ona jest rzeczywiście bardzo potrzebna, konieczna, ale w wielu wypadkach jest zupełnie niepotrzebna, wręcz szkodliwa dla niektórych osób. Więc tutaj bardzo to roztropnie trzeba rozważyć i najlepiej z kapłanami się poradzić, czy aby na pewno muszę odprawić spowiedź generalną, zwłaszcza jak ktoś przychodzi, że już teraz, natychmiast. Musimy jeszcze tutaj powiedzieć o tajemnicy spowiedzi. Tajemnica spowiedzi jest czymś nienaruszalnym w żadnych sytuacji. Nigdy, nawet gdybym z tego powodu na przykład był świadkiem, powiedzmy sobie tak, mam pewną wiedzę ze spowiedzi, która może uratować niewinnie skazanego na śmierć przed wykonaniem wyroku, nie mogę tego użyć. Nie mogę uratować nawet najbliższej mi osoby przed powieszeniem, rozstrzelaniem czy jakimkolwiek innym sposobem uśmiercenia, jeżeli moja wiedza mogąca uratować pochodzi tylko i wyłącznie ze spowiedzi. Tajemnica spowiedzi jest nienaruszalna w żadnym wypadku. Nigdy, w żaden sposób nie mogę powiedzieć, że ten i ten popełnił taki i taki, taki grzech. To nie zmienia faktu, że czasami ludzie mają takie zastrzeżenia, że ksiądz naruszył tajemnicę spowiedzi, bo na przykład, nie wiem, czy w katechezie, czy w kazaniu podał jakiś przykład. I ksiądz na przykład powiedział o moim grzechu. Otóż pamiętajmy, że grzechy nie są, moje grzechy nie są jakoś tam super oryginalne. Każdy człowiek popełnia mniej więcej te same grzechy. I kiedy kapłan podaje jakiś przykład ze spowiedzi, to wcale nie znaczy, że mówi o konkretnym, jakimś rzeczywistym przypadku w wielu wypadkach, tylko może być to po prostu jakiś taki ogólny przykład. A jeżeli już nawet i mówi o konkretnym wypadku, no to trudno powiedzieć, żeby teraz mówił, że gdyby powiedział, że tam powiedzmy taka i taka, nie wiem, Kowalska zrobiła to i tamto, no to w tym momencie jest to zdrada tajemnicy spowiedzi. Ale jeżeli mówi, że jaka pewna osoba wyznała tak i tak grzech, no to oczywiście to nie jest wprost zdrada spowiedzi. Należy oczywiście unikać, na ile to jest możliwe, w ogóle mówienia o treści spowiedzi. Kapłani, to jest oczywiście do kapłanów, żeby tutaj nawet niechcący nie zdradzić niczego, ale czasami w jakichś takich konkretnych duszpasterskich, jakichś, powiedzmy, wskazówkach czasami należy się odwołać do jakiegoś takiego doświadczenia, które się nabyło Na zasadzie jakieś tam, żeby wyjaśnić pewną rzecz, na przykład tak się nie powinno wyznawać grzechy, tak? Albo w jakiś tam inny sposób. Więc tak jak powiedziałem, tajemnica spowiedzi jest nienaruszalna. Obecnie oczywiście są jakieś takie naciski władzy świeckiej, może jeszcze nie w Polsce, ale w niektórych krajach, żeby księży zobligować do tego, żeby zdradzali tajemnicę spowiedzi w takich sytuacjach jak no, najgorsze takie grzechy, te najbardziej bulwersujące, również ten zepsuty świat, tak? Gdzieś tam powiedzmy rozdzierają szaty ci cudzołożnicy, którzy demoralizują społeczeństwo, kiedy mamy do czynienia, no oczywiście ze zbrodniami, tak, przeciwko na przykład nieletnim, tak? I natomiast no, nawet w tych sytuacjach ksiądz nie może pójść i powiedzieć, nie wiem, donieść na policję, że taki i taki popełnił tak na przykład grzech pedofilii. Nie jest to wiedza, którą ksiądz może dysponować. Nie może tego użyć w żaden sposób. Może sam skłaniać takiego człowieka, znaczy jako przy spowiedzi nakłaniać go, żeby poddał się wymiarowi sprawiedliwości, żeby, nie wiem, żeby już takich rzeczy, że sam nie potrafi nad tym panować, żeby ochronił się właśnie przez jakieś, powiedzmy, przyjęcie kary, oddzielenie siebie od okazji, ale nie może w żaden sposób po prostu pójść i powiedzieć komuś, że dany, powiedzmy, człowiek popełnił taki grzech. Więc no, to będzie też niewątpliwie weryfikacja dla księży, zwłaszcza w tych krajach, w których zostanie to wprowadzone jako obowiązek taki i na przykład będą księża pociągani do odpowiedzialności za ukrywanie zbrodniarzy, no to będzie oczywiście sprawdzian, na ile księża są tego dużego formatu, jak na przykład święty Jan Nepomucen, który poniósł męczeństwo za tajemnicę spowiedzi. Więc, ale nic nie usprawiedliwia, nic, nigdy nic nie usprawiedliwia zdrady tajemnicy spowiedzi i za ten grzech grozi, jakby nie grozi, tylko jest z automatu ekskomunika dla kapłana zarezerwowana dla Stolicy Apostolskiej. Czyli jeżeli ja powiem, że taki, powiedzmy, wierny popełnił taki grzech, to natychmiast nie musi nikt orzekać. Żaden biskup czy papież nie musi orzekać, że taki i taki ksiądz jest ekskomunikowany. Z samego faktu zdradzenia tajemnicy spowiedzi podlegam karze ekskomuniki, która jest zarezerwowana Stolicy Apostolskiej. Więc no, to jest bardzo poważna odpowiedzialność i dochowanie tej tajemnicy spowiedzi. I tutaj myślę, że też jest tak, że w wielu wypadkach to jest nawet bardzo proste, ponieważ człowiek zapomina. Tak, wychodzi z konfesjonału, zwłaszcza, nie wiem, po spowiadaniu, powiedzmy godzinę, czy tam 2 godzin w pierwszy piątek, czy w pierwszą sobotę, to trudno, żeby tam mógł nawet i zapamiętać jakieś grzechy, bo to jest jeden wielki mętlik w głowie, ale nawet gdyby zapamiętał, no to nie może tutaj tego w żaden sposób zdradzić. Także to tyle, jeśli chodzi o spowiedź świętokradzką, tajemnicę spowiedzi i o ten niepotrzebny wstyd. Pamiętajmy o tym, żeby z odwagą wyznawać nasze grzechy. I tu być może jeszcze tylko jedną taką radę dam. Nie ma jakiegoś takiego ścisłego jakiegoś nakazu kościelnego, w jakiej kolejności należy grzechy wyznawać. Ale zachęta moja jest taka, żeby unikać czegoś takiego jak opakowywanie grzechów śmiertelnych w jakieś tam grzechy, w grzechy powszednie, tak? Zdarzają się takie sytuacje, że ludzie lubią jakby tak, no jakby ukryć ten grzech, przemycić grzech śmiertelny, jakiś tam wstydliwy w taki sposób, żeby go ksiądz nie zauważył, a jakby skupić uwagę na jakichś takich, powiedzmy, drobniejszych rzeczach. Że będzie się dużo rozwodził o grzechach powszednich i tam je na wszelki sposób próbował wyjaśniać, wyjaśniać i w międzyczasie tam wrzuci tutaj jeszcze taki grzech śmiertelny i zaraz znowuż jakieś tam grzechy powszednie i jeszcze jakieś na przykład wymyśli pytanie tak na koniec, żeby ksiądz się zajął tym i jakby nie ruszył tej sprawy, powiedzmy, najważniejszej. Myślę, że znacznie lepiej jest i to tak uczciwie po prostu zacząć od tych grzechów najcięższych, od tych, których się najbardziej wstydzimy. Przychodzimy do spowiedzi i zaczynamy od tego, co jest najbardziej poważne i potem zostawiamy te grzechy powszednie na koniec i je wyznajemy na końcu, a natomiast na początku to, co jest najważniejsze. Oczywiście, jeżeli ktoś ma przy okazji spowiedzi jakieś pytanie do życia duchowego ważne, to nie jasne, jak najbardziej można zadać to pytanie. Nie o to chodzi, że każde pytanie jest formą kamuflażu, jakiegoś tam przemycania grzechów śmiertelnych, ale właśnie unikajmy takiej sytuacji, że ktoś tam próbuje gdzieś taki stworzyć wizerunek. Albo też zaczynając od takiej fałszywej pokory, gdzieś ktoś zaczyna od tego, że popełniłem wszystkie możliwe grzechy, jestem największym grzesznikiem i tak dalej, i tak dalej. To też jest zupełnie niepotrzebne, bo na pewno nie popełniłem wszystkich możliwych grzechów. Jak się zada pytanie, to ile osób zamordowałeś, no to absolutnie żadnej nie zamordowałem, ale jednak już tutaj gdzieś tam, że wszystkie grzechy popełniłem. Więc to też po prostu w spowiedzi trzeba stanąć w prawdzie. To, co zrobiłem, to zrobiłem. Zacząć od tego, co najpoważniejsze, to najpierw powiedzieć. Będzie mi łatwiej, tak? Lepiej po prostu uporać się z tym, co jest trudne natychmiast, a potem jakby nie odkładać tego na potem, bo później się okazuje, że ktoś odkładając te najcięższe grzechy na koniec, albo je zapomni, ma niepokój sumienia, albo potem wstyd go tak przemoże, że no nie, po prostu się będzie bał i nie wyzna tego, co jest w sumie najistotniejsze w spowiedzi.
Natomiast jeśli ktoś zapomniał grzech, nawet to będzie, jeżeli to będzie grzech śmiertelny, to wszystko, co dotychczas mówiłem, nie dotyczy tego kazusu. Znaczy, jeżeli zapomniałem jakiś grzech śmiertelny, zwłaszcza jeżeli się spowiadam z jakiegoś dłuższego okresu czasu, to jest to bardzo możliwe, że coś zapomnę. Więc spowiedź w tym wypadku jest ważna. Nie trzeba lecieć natychmiast znowuż do spowiedzi, łapać księdza, bo ja jeszcze muszę poprawkę, bo przypomniał się taki i taki grzech. Nie, spokojnie. Jeżeli mi się przypomniał jakiś grzech, już wyszedłem z konfesjonału i teraz mi się przypomniało, że tego nie wyznałem, to robię postanowienie, że ten grzech, jeżeli to jest grzech śmiertelny, wyznam przy najbliższej spowiedzi. Czyli jak na przykład, nie wiem, za 2-3 tygodnie, za miesiąc, jak pójdę do spowiedzi, przy tej okazji na początku powiem, że na ostatniej spowiedzi zapomniałem taki i taki grzech i tylko to z tego poprzedniego okresu wyznam. Nie muszę powtarzać całej spowiedzi, nie muszę robić spowiedzi generalnej. To jest zupełnie odmienna sytuacja, grzech zapomniany, a grzech zatajony.